Korwin-Mikke.
Dziękuję bardzo. Pan Korwin-Mikke.
Dziękuję bardzo. My tu pouczamy Chiny, w szczególności humorystycznie to wyglądało w tym, co mówił pan Schmidt. Otóż ja proponuję, żeby pan Schmidt zobaczył, jak wygląda Paryż 30 lat temu, jak wygląda teraz i porównał Szanghaj 30 lat temu i zobaczył, jak Szanghaj wygląda teraz. To my powinniśmy się uczyć od Chin, a nie Chińczycy od nas. To my powinniśmy przyjmować ich rozwiązania. Ja podam przykład drastyczny. Tu czytam w sprawozdaniu punkt H. Chińska polityka planowania rodziny doprowadziła do gwałtownego postarzenia społeczeństwa chińskiego i ponad 200 milionów Chińczyków ma ponad 60 lat. Otóż, panie Schmidt, Chinka ma średnio 1,5 dziecka, a Europejka 1,2. Unia Europejska jest znacznie lepsza w niszczeniu swojego społeczeństwa niż Mao Tse-tung. I dlatego sądzę, że Unia Europejska musi zostać zniszczona. Dziękuję za uwagę.
Vielen Dank, Herr Kollege Korwin-Mikke.
Dziękuję bardzo, panie pośle Korwin-Mikke. Teraz głos... A, błękitna karta do pana posła Mikkego, do pana Czogora. Panie pośle Korwin-Mikke, czy pan zgodzi się przyjąć to pytanie? Proszę bardzo.
Herr Kollege Sógor, bitte.
Panie pośle Czogor, proszę.
Dankeschön. Kollega úr, ön hallott arról, hogy mi történik?
Dziękuję bardzo. Szanowny panie pośle, czy pan słyszał, co się dzieje w Chinach? Co się dzieje z mniejszością tybetańską, czy z mniejszością ujgurską, czy z członkami Falun Gong? Jak pan mówi, że jak pan może mówić, że lepiej jest w Chinach niż w Europie?
Bitte.
Proszę bardzo, panie pośle.
Że musimy przyjmować chińskie metody w niektórych sprawach. Nie mamy mniejszości tybetańskiej, bo gdybyśmy mieli, to już na pewno nie byłoby u nas lamów, którzy wierzą w lamaizm, i nie byłoby również Ujgurów, bo by się roztopili w naszym społeczeństwie. Ja nie wiem, co jest gorsze dla Tybetańczyków, czy bycie w Europie, czy bycie w Chinach. W każdym razie nie uciekają jakoś z Chin i chciałbym, żeby pan zrozumiał, jeżeli na przykład u nas nie ma kary śmierci, to to jest cofnięcie się o 4000 lat, a w Chinach jest kara śmierci i dzięki temu to wszystko jest nowoczesne.
Vielen Dank, Herr Kollege Korwin-Mikke.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Teraz pan Preda.
Le Président, toujours, je parle toujours.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Zawsze występuję po takich koszmarnych wystąpieniach, jak właśnie to, które teraz wysłuchałem. Nie jest to łatwe. Będę mówić o losie Tybetańczyków kilka dni temu. Był Międzynarodowy Dzień Praw Człowieka. Oni nie mieli czego świętować, ponieważ ich prawa, ich wolności są ciągle ograniczane.